Był. Beton.
Ty, jakbyś tak wpadł twarzą, by był dobry materiał na YouTube'a.
Tak?
Właśnie go nagrywam, więc leć. Ale za dużo roboty na nowo, nie?
No.
Ja myślałem, że to cement.
O, beton wpadnę. To już dalej. Dobra. Ja tylko kurwa nie połamie się.
Tu?
To będzie źle.
Woda zastrzeli. Dalej, no kurwa, gdzie ja mam stać?
Tak?
Daj jeszcze kawałek. Dobra.
Tu jest coś.
A co wy robicie? Wszyscy nagrywają.
No, wujek. No, takie momenty, co trzeba.
Jak dziecka pierdolnie, to...
Nie przeklinaj.
Ja się jednak nadała na fotografię.
No, czegoś takiego.
Tata, brawo, że nie dotykasz cementu.
Tu, muszę na końcu.
Nie mam cię kurwa zwolnić?
Ty masz wagę, ja ważę 78 kilo.
No ale ty masz 1,5 metra deski, ja pół.
Nie, nie.
No to o co ci chodzi? To masz przewagę.
Mam zrobisz. Nie idź. Siadaj koło mamy. O.
I nie tylko Nie.
Kamil, co tata robi?
Stoi.
No teraz już cię podniosę. Tak?
Oj, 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 oj. Uj, uj, uj.
Ujujuju.
Chyba ostatnio nie zejdzie.
Kamil! Kamil!
Co?
Co tata robi? Hmm?
Smaruję cementem.
Wygładza.
Inwestorka to jest ta pani, co inwestuje w to. A to jest wykonawca. Wykonawca.
Cienki wykonawca.
A ja podwykonawca. Ja inwestuję, inwestorka.
Jezu.
Jest wykonawca.
Paulina.
Siadaj na to.
Czemu to będzie całe zacementowane?
Kelner przyszedł, co? Nie?
Kochanie!
Co?
Kochanie!
Co?
Uśmiechnij się! O, zajebiście. O, za daleko.
Bardzo dobrze.